Moi drodzy, witam serdecznie już w kolejnym naszym odcinku. Dzisiaj akurat cytat będzie z książki, tutaj jest Różal, Instrukcja samodestrukcji. No dosyć niedawno ją sobie kupiłem, ją przeczytałem. No była bardzo, powiem szczerze, ciekawa książka. Czy, czy tak w sumie poleciłbym ją? No ja osobiście, kto tam zna, kto lubi tutaj Marcina Różalskiego, to jak najbardziej polecam, są to ciekawe, natomiast kto tam ma troszkę słabsze, może mieć nerwy, no to czy tam no pewnych rzeczy może nie tolerować, no to znaczy polecam mimo wszystko każdemu, tak, przeczytać sobie i jakieś tam zdanie sobie na temat wyrobić, tak, jeżeli ktoś tam by go nie znał, no to właśnie tutaj Marcin Różalski to jest polski kickbokser, te, też on, on mówi, że on nigdy nie był zawodnikiem M M A, nie czuje się zawodnikiem M M A, no ale jednak toczył tutaj walki w M M A, nawet był mistrzem K S W, no też był wcześniej tam mistrzem chyba świata w kickboxingu. No a tutaj cytat z tej książki będzie taki. Czy gdybym mógł cofnąć się w czasie, to byłbym ponownie zawodnikiem sportów walki. Tak, byłbym nim jeszcze raz. Podoba mi się to. Moje życie mi się podoba. Biorąc pod uwagę wszystkie plusy i minusy, rozczarowania, które przeżyłem, to z perspektywy czasu to mnie jedynie wzmocniło. No tutaj typowo yy, myślę, że to jest jakby coś, co może powiedzieć jak najbardziej człowiek sukcesu, czyli yy, taki człowiek, no ktoś, kto przede wszystkim patrzy w przód, a jedynie z przeszłości, no to przede wszystkim wyciąga wnioski. No każdy mógłby się zastanowić, czy, czy on faktycznie żałuje, czy no i teoretycznie można powiedzieć, że nie wiem, wtedy coś tam się działo, coś się wydarzyło, no i szkoda, że to się nie wydarzyło, tak, tylko może zastanówmy się czasami, czy to aby trochę nie postawiło nas w tym miejscu, w którym jesteśmy. No czy to jest miejsce złe, czy dobre, no to każdy musi sobie na to odpowiedzieć. No ja sam po sobie widzę, że mm, są rzeczy, które pamiętam, że wtedy z perspektywy czasu widzę, że to <laughs> wyszło mi na dobre, no ale wtedy odczuwałem, że, że no nie chciałbym, żeby to tak wyglądało. No ale jednak teraz widzę jakby owoce tego, że się jakoś tam nie poddawałem, mimo że po prostu miałem ten jakiś cel, tak? Plan to taki był, się tam gdzieś zmieniał, scenariusze też się nieraz zmieniały, bo to też to mnie właśnie nauczyło, że jakby możemy sobie obrać jakiś scenariusz życiowy, ale to wcale nie znaczy, że on musi być jakby no od A do Z tak jak my byśmy tego chcieli, no bo życie, życie pokazuje, że jest często inaczej, ale to, że on nie zostanie zrealizowany tak, jak my byśmy chcieli, to wcale nie znaczy, że to jest dla nas złe, może właśnie to być dla nas dobre. No i tak właśnie tutaj Marcino sobie pisze, że <clears throat> No, że przeszłości by nie zmienił, bo to go właśnie ukształtowało, dzięki temu tam osiągnął swoje sukcesy, jest takim, a nie innym człowiekiem. Gdzieś tam przede wszystkim też się dużo, z tego co tam wiem, charytatywnie tutaj udziela, gdzieś tam ma swoją tam stadninę koni, tam gdzieś hodowlę zwierząt i też dobrze się tutaj z tym czuję. Także generalnie tutaj nie będę mówił za wiele, ja po prostu jeszcze raz tutaj do książki odsyłam. Tutaj się, jak ktoś będzie zainteresowany, niech się dowie. No a tego właśnie chcę Wam to życzyć, że byście właśnie mieli cele, do nich dążyli, ale jednak żebyście dopuszczali do siebie, że powiedzmy może być, może być różnie, tak? Możemy sobie zaplanować, że ten cel, nie wiem, zrealizujemy w przyszłym, w jakimś tam określonym czasie, no może się okazać, że jednak jakieś tam sytuacje mogą spowodować, że będziemy musieli przesunąć to na później, no ale, ale jak już się ten cel osiągnie, no to to tak naprawdę już nie ma znaczenia. Znaczy, później właśnie się okazuje, że właśnie ta zmiana, czy ta droga, którą przeszliśmy, <laughs> miała większe znaczenie niż samo osiągnięcie tego celu, bo to właśnie ta droga jakoś nas kształtowała i zmieniała. Więc tego Wam życzę, tak jak chyba tutaj <laughs> większość filmików, no miejcie swoje cele, dążcie do nich, no i nie odpuszczać, tak, bo to, to właśnie tym właśnie charakteryzują się ludzie sukcesu, że nie odpuszczali, że się nie poddawali, nawet jak nie wychodziło, to i tak zawsze znajdowali w sobie tą motywację, czy nie przejmowali się tym, co to też wymagało poświęceń, tak jak tutaj jest napisane. No i tego Wam po prostu życzę. Życzę. Miejcie cele, nie poddawajcie się i je po prostu realizujcie. Więc trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia.